Czechy wprowadzają kryteria środowiskowe w zamówieniach publicznych jako element znakomicie szerszej globalnej układanki. Jest to konsekwencja polityk klimatycznych ONZ. Zresztą ten proces trwa już ponad 26 lat. Najbliższy szczyt klimatyczny, przypomnę, będzie miał miejsce w listopadzie tego roku w Szkocji. No i cóż, Czesi się przygotowują do tego, że trzeba będzie powalczyć o firmy, które będą te zamówienia publiczne realizowały w takim trybie, żeby te firmy były zwyczajnie bezpieczne dla czeskiego ogłaszającego te przetargi, czyli żeby spełniały normy środowiskowe i żeby nie było potencjalnych kłopotów nie tylko z wspólnotą europejską, ale szerzej z jakimś odium wizerunkowym, który może na Czechy spaść, jeżeli by tych przetargów publicznych nie realizowali we właściwym trybie i też w oparciu o właściwe kryteria. Polska jest w mojej ocenie gotowa, żeby podobne do czeskich rozwiązań przyjąć. To przyjąć moim zdaniem nawet w szerszym zakresie niż robi to strona czeska. No też dlatego, że tort jest znakomicie większy w Polsce niż w Czechach, czyli jest większa motywacja dla przedsiębiorstw, żeby się dostosowywać do kryteriów, które w ramach zielonych zamówień publicznych są stawiane.
Reprezentując firmę z obszaru medtechu, czyli taką firmę, która dostarcza zaawansowanych technologii dla ochrony zdrowia, odpowiadam, że oczywiście bardzo jest ważne, żebyśmy szli w stronę taką, że dostarczamy, tworzymy rozwiązania, które umożliwiają jak największą dbałość o środowisko zewnętrzne człowieka. Taką ciekawostką, która pokazuje, jak wielkie znaczenie ma sektor ochrony zdrowia dla ochrony środowiska, jest chociażby to, jest to fakt, myślę, że dosyć zaskakujący, że 4 czy około 4,5% globalnej emisji CO2 właśnie jest generowane przez sektor ochrony zdrowia i to jest więcej niż przemysł lotniczy lub przemysł okrętowy. Dlatego takie podejście, gdzie na przykład w przetargach wytwarzamy parametry, mechanizmy zmniejszające zużycie energii, zmniejszające zużycie substancji szkodliwych, zmniejszające na przykład, czy nie właśnie jakby uniemożliwiające niewłaściwe gospodarowanie plastikiem, albo pomagające w przetwarzaniu systemów, urządzeń, które były dotychczas wykorzystywane w nowe urządzenia, umożliwiające recycling tych systemów, to jest bardzo dobry kierunek i myślę, że tutaj powinniśmy absolutnie działać, bo tak jak powiedziałem, zdrowe środowisko życia człowieka to również zdrowy człowiek.